Za dychę to bym wyjechał, za 18 to bez szans. Także spróbujemy podejść drugą stroną, tam idziemy sobie, bo nie pójdziemy tam szlakiem przez wieś, tylko po torach kolejowych. Dawna stacja kolejowa, obecnie przystanek kolejowy Kasina Wielka. Jeszcze są dwa tory tutaj, ale ten już jest chyba nieużywany. Chyba były trzy tory kiedyś. Z Chabówki do Nowego Sącza.
Nagrywam. No i wracamy do tego miejsca, gdzie doszliśmy wcześniej. Tam rozjazdy, nastawnia, resztki pieca kaflowego. Tutaj przechodziły cięgna do przestawiania zwrotnic. To były dwie zwrotnice. Ta, którą widać tutaj przed nami i tam dalej na już nieistniejący trzeci tor. Teraz jest na wprost, a oprócz tego, że jest zamknięta, to jest tutaj jeszcze na klucz zaśrubowana. To jest na stałe. Nikt tutaj się nie przyjdzie pobawić i bardzo dobrze. Tutaj widzimy podstawę pod semafor wjazdowy. Semafora już nie ma. W tamtą stronę jest stacja.
A w tą stronę szlak na Nowy Sącz. Jest ciekawostka, jest taka budka przed... O, ślisko. Z budka przed semaforem, zamknięta na kwadrat, z kablem do ziemi. Co mogło być w takiej budce? W takiej budce najpewniej było gniazdo do telefonu. Na specjalną wtyczkę telefon przypinało się do gniazdka. Można było zadzwonić na stację, czy tam do nastawni. Maszynista czy pomocnik maszynisty zamiast biec na stację pieszo mógł wyciągnąć swój telefon. Miał na wyposażeniu telefon na kabel. Podłączyć się tutaj do gniazdka, zadzwonić na stację i się zapytać, co się dzieje, czemu nie jedziemy, czekamy pod semaforem. Jest taki projekt, żeby zrobić linię kolejową Podłęże-Piekiełko. Podłęże to jest na linii z Krakowa do Tarnowa, dwutorowa szybka linia. A Piekiełko to jest tam kawałek, parę kilometrów na tej linii tutaj. Że to tak bardzo przyspieszy połączenia kolejowe z Krakowa na Zakopane. I pewnie z Krakowa na Zakopane to by troszkę przyspieszyło. Nawet jakby tutaj dać nowe, gładkie szyny, to pociąg i tak za szybko nie pojedzie. Patrzcie na te piękne łuki. Malownicza trasa, no ale ona się tutaj wije zboczami gór, łąkami, lasami. Co chwila jest przejazd kolejowy, no, nieszczerzony do pól. Tutaj się nie da wybudować dla każdego tego przejazdu estakady albo wiaduktu. No tych łuków się nie wyprostuje, więc pociąg tu i tak będzie jechał, nie wiem, 60, jakiś lekki szynobus maksymalnie. Inwestycja w linię Podłęże Piekiełko raczej nie wydaje się być bardzo, bardzo rozsądna. No tu jesteśmy na jakimś przystanku kolejowym bez nazwy. Jest chyba budynek stacyjny taki, który pasażerów nie widział od 30 lat. Wagon kolejowy przerobiony na budynek gospodarczy.
Wagon bydluje. No oto jesteśmy na 27 kilometrze. 27 kilometr i tutaj idziemy. Rozstajemy się z linią kolejową. Bierzemy czarny szlak i ruszamy na szczyt. Koniec gadania o pociągach. Pora zrobić trochę wysokości. A tu troszkę tego podejścia jest. A tylko troszkę. No i proszę, już kawałek idziemy. Z pierwsza. Tutaj ten fragment szlaku czarnego przez las prowadzi taką całkiem szeroką drogą. Tutaj pewna ciekawostka. Tak zwana dylowana droga. Czyli takie drewniane drągi. I kiedyś, kiedy aż tak ciężki transport do lasu nie wjeżdżał, nie było tak dużych ciężarówek, tylko jakiś traktor, czy tam zwożenie koniem, no to takie zabezpieczenie powierzchni drogi zabezpieczało ją przed erozją, nie wypłukiwała się, nie ścierała się, nie robiły się dziury. Tutaj widać ślady transportu zrywkowego, czyli ciągnięcia ściętego drewna za koniem albo traktorem. Tego typu transport powoduje bardzo duże zniszczenia. Tu na przykład jest drzewo, kiedyś zostało obtarte takim ciągniętym drewnem. No i to się już raczej nigdy nie zagoi. Tutaj widzimy tą żywą warstwę i martwe drewno w środku. To może potem spróchnieć i całe drzewo umrze. Tutaj proszę takie zabezpieczenie przed erozją płynącej wody. Po prostu drewno, które takie belki jak od mostu i woda potem płynie, nie wypłukuje tego tak jak tam widać. Mocno się podmywają brzegi i ziemia się obsypuje. Robią się takie wąwozy, a tutaj gdzie droga, no to jest zabezpieczone. No cóż. Po uroczym spotkaniu z motocyklistami, no to jesteśmy na szczycie.
Różnych kamieni. I zaraz przyjdziemy na główną stację kolejki krzesełkowej. No i cóż. Tu jest po stacji narciarskiej nieczynne przejście, trzeba będzie iść jakoś naokoło. Ciekawe, czy gdzieś tu można kupić bilety. Szlak niestety nieczynny, bo sobie zrobili ścieżki do zjazdów rowerowych i PTTK nie wyznaczyło żadnego zastępczego. Trochę na dziko trzeba schodzić bokiem, tak żeby było bezpiecznie, żeby nikomu nie przeszkadzać. W lesie pełno grzybów. Takiego też szkoda nie zebrać. Dużo jest grzybów, już są zasuszone. No proszę, następne grzyby. Pełno grzybów i wszystko suche. Trzeba było być tak w połowie tygodnia. Musiała jakaś droga kiedyś być. A, wychodzimy z lasu i zbliżamy się znowu do linii kolejowej.
I która to już trzecia. Bardzo nieładnie jest tak chodzić po torach kolejowych, bardzo niebezpiecznie. Jak widzieliśmy wcześniej, pociąg może się w każdej chwili pojawić. Chociaż nowiutkie rozjazdy. Rozjazdy może nie, ale podkłady. Takie świeże, zakonserwowane. Tu jakiś bunkier na wjeździe. Pewnie była budka. Ten tor to jest nawet taki całkiem, całkiem odnowiony. No i tak oto dzisiejsza wycieczka dobiega końca. Mówimy sobie do kija. Rowerzyści się dalej bawią. Pora. Zrobiłem kółko. Pora wracać do domu.